Witam was na moim kanale. Dzisiaj lecimy na wymianę do Australii na rok, dziesięć miesięcy tak naprawdę. Więc yy, bądźcie ze mną w tej trzydziestodwugodzinnej podróży. Yy, już jestem Frankfur- we Frankfurcie, więc yy, trochę was ominęło. Yy, pożegnałam się z wszystkimi na lotnisku i mm, leciałam półtorej godziny, więc było mega spoko. W sumie przeczytałam trochę książkę. A teraz jestem we Frankfurcie na lotnisku, które jest tak ogromne, że pół godziny szłam z sektoru B do sektoru Z, gdzie mam gate'a. I zapraszam was ze mną. Mamy przesiadkę we Frankfurcie i potem w Hongkongu. W Hongkongu będziemy tylko trzy godziny, tutaj siedzimy pięć, w sensie już teraz cztery. Ale w Hongkongu będziemy, więc nie mogę się doczekać. Mam nadzieję, że kupię jakieś y, chińskie słodycze albo coś. I potem do Sydney dziewięć godzin lotu, a teraz dwanaście. Nie wiem, czy to powiedziałam. Najwyżej się powtórzę. Więc y, idziemy teraz y, ogarnąć jedzenie i lecimy pod gate. Będziemy siedzieć, oglądać film. Jest godzina dziewiętnasta trzydzieści trzy, więc zostało nam tak naprawdę dwie godziny czekania i tak naprawdę półtorej godziny czekania na boarding. Zaczęli się zbierać ludzie przy moim gate'cie, więc poszłam sobie obok dosłownie, bo tu nikogo nie ma. I tu sobie posiedzę chyba jeszcze do półtorej godziny, bo nie mam za bardzo co tu innego robić. Mam nadzieję, że będzie dobre jedzenie na, w samolocie, bo jestem głodna trochę.
Jakąś godzinę temu wylądowałam w Chinach i już trochę pochodziłam po tym lotnisku, mega fajnie jest. Kupiłam sobie jedzenie, więc zaraz będziemy testować pad thaia. Chciałam e, ryż z mango, ale nie było. Więc mam pad thaia i zobaczymy. Więc zjem i mam nadzieję, że się pokaże gate, bo, bo tak naprawdę to mam za... No jest siedemnasta trzydzieści, trzynaście, to za godzinę dwadzieścia mam mm, boarding. No i zobaczymy. Hmm, hmm, hmm. Okej. Nie wygląda jakoś mega apetycznie, ale... Ale zobaczymy, tak. Chciałabym powiedzieć, że w Chinach jest tak drogo. Kupiłam magnes i trzy bryloczki. Zapłaciłam sto dwadzieścia złotych i to jeszcze było z promocją jakąś, że jeden dostałam gratis. Ale mega jest drogo, a z tego pad thaia nawet nie chcecie wiedzieć, ile zapłaciłam. Ja nie chcę wiedzieć, bo jak to będzie niedobre. Dobra, testuję. To w ogóle jest makaron? Tak. Czy to najlepszy pad thai, jaki, jakiego jadłam w życiu? No nie, ale spoko. No taki nie za taką cenę, ale jest okej. No taki średni, a kosztowało to jakieś pięćdziesiąt złotych. Więc jednak w Chinach jest drogo, myślałam, że jest tanio. No co kupiłam w Chinach? Zrobimy test, zrobimy test. Kupiłam picie o smaku winogronowym. Kocham winogrono, więc lecimy z tym. Nie wiem nawet, czy to jest herbata i nie wiem, czy to jest gazowane, ale Nie, nie jest gazowane, jest słodkie i winogronowe. Spoko. Kupiłam jeszcze winogronowe żelki, ale to przetestuję w samolocie. Kupiłam berbrika. Zielonego berbrika. Kupiłam dla moich rodziców taki magnes. Kupiłam jeszcze trzy, mag- trzy breloczki. One wszystkie są takie same, ale są mega urocze, mega fajne. Takie, to jest kot z dzwoneczkiem i z, z jakąś japońską tabliczką. Mega fajne. I kupiłam niebieski, czerwony. Czy ja pokazałam to dobrą stroną? Nie wiem. I zielony. Zielony mi się najbardziej podoba. Ale on ma taką małą tabliczkę. Otwieramy Bearbricka. Uwaga. Bearbrick kosztował <laughs> trzydzieści złotych. Ale mm, ja miałam Bearbricka od Julii w pokoju, więc yy, i nie wzięłam go, więc właśnie miałam dokładnie z tej samej serii. <laughs> Miałam, miałam flagę, to jest flaga nie pamiętam czego, ale chciałabym chciałabym uwaga, chciałabym tego kota, chciałabym to, bo takie chińskie jest trochę, i tego typka z Monopoly. Dużo rzeczy bym chciała, tylko nie marshmallow i nie basic. Basic jest nudny, a marshmallow jest brzydki. Basic też jest brzydki, bo jest zielony po prostu. Ale dobra. Ej, ja nie pamiętam sobie, czy to są jakieś... Tak, są karteczki, ale czy to... A, karta też jest zafoliowana. Dobra, mamy kartę i mamy Bearbricka. No, myślałam, że nie będzie tego, którego chciałam, no ale dobra. Otwieramy to. Ja ja zamykam oczy. Co to jest? Co to jest? Ale on nie jest, e, on nie, on nie, on jest rzadki dosyć, mi się wydaje. To jest... Nie, sześć procent. Ta flaga była rzadsza, flaga była trzy procent, a jest obrzydliwa. Ej, on ma przezroczyste uszy. Dobra, szczerze spoko jest, w sensie, no... Nie jest za ładne, ale jest, chociaż nie jest... Nie wiem. <laughs> Trochę nie wiem, jak go obronić, ale jest okej. Ma, ma przezroczyste uszy, to fajne. Akurat. I zobaczymy, jaką mam kartę i w ogóle co to jest.
Ej, dos- co to? Czemu? What the hell? E, to na tyle dzi- z unboxingu na dzisiaj. I czekam na aż otworzą gate. Myślę, że będzie też opóźnienie, jak zawsze. I co ostatni samolot i jestem w Sydney. E, mam nadzieję, że moja walizka się nie zgubiła. Jest w całości, bo o dziwo w ogóle, moim zdaniem mega mało kontroli przyszłam. We Frankfurcie nie było żadnej kontroli. Tutaj była... W sensie we Frankfurcie była paszportowa, ale no to tylko skanowanie paszportu. Tutaj było też skanowanie paszportu i biletu i sprawdzanie, ale szczerze, szczerze mam nadzieję, że jeszcze w Sydney nie będzie jakoś mega jakiegoś mega, mega kontroli i nie będę mogła, musiała pokazać tych wszystkich papierów, ale zobaczymy.